Witajcie, witajcie wszyscy w nowym odcinku serii z Divine Divinity, mojej ulubionej gry jeszcze z dzieciństwa. Jak zapewne wiecie, albo i nie wiecie, nie wiem, w dzisiejszej grze będziemy odnosić w zasadzie niszczyciela dla pewnego sympatycznego orka, który o dziwo nie chciał nas zgładzić. Mam sporo nowych itemów, które widzieliście w ostatnim odcinku. Mam wreszcie jakąś taką magiczną laskę. Mam nadzieję, że przyda mi się ona w grze. Nie wiem, jak zawsze powtarzam, ja nigdy nie grałem magiem, chociaż bardzo lubię magów. W tej grze grałem akurat zawsze wojownikiem i dobrze mi to szło, bo grę przeszedłem. Gdzieś tam przy końcu miałem jakiś problem, ale przeszedłem. Natomiast teraz może być wesoło, bo nie wiem, jak to będzie. Wchodzimy sobie do dołu i idziemy oddać grę dla, o właśnie, dla tego gościa Smoruka. Jakkolwiek mamy go znaleźć. Nie wiem, jak ja mam go znaleźć. O, tutaj są drzwi. W porządku. Tutaj są Grim i Berot. Więc oddamy topór dla Smoruka i wszyscy będziemy żyć długo i szczęśliwie. Mamy dostać za to jakieś słodkie kuferki lub inne niespodzianki. Ciekaw jestem, co nam powie Smoruk w nagrodę za ten topór. Mogę mu go spokojnie oddać, więc oddam. Żeby nie czekać długo. No dobrze, no nie będziecie czekać długo. Daj niszczyciela. To jest niszczyciel. No dlaczego mam nie iść? O, dostałem masę doświadczenia i wykonałem kolejne zadanie. Wspaniale. <laughs> Ale tu mamy jakieś takie przejście. Tutaj złoto leży. O, kij ze złotem. A ja sobie wejdę. Zobaczmy, co się stanie. A, nie mogę, nie wiem, o co chodzi. Zapiszę najpierw grę. W sumie to i mądrze zapisać sobie grę przed czymś takim. O!
Yeah! A bloody human in our camp! Step!
<laughs> Uciekłem, nikt za mną nie idzie. Jeszcze raz.
Wow, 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 naprawdę silne te orki. Faktycznie, miał rację. Nie powinienem iść za nim. Jestem zdecydowanie za słaby. W porządku. Oddałem więc cesarzowi co cesarskie. Ten niszczyciel był trochę wart, cholera. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem tak naprawdę. Bo w końcu... No kurczę, no to było coś warte, tak? Też nie mogę zrozumieć, dlaczego ta laska, którą gram, w zasadzie nic nie daje. Nie wiem. Myślałem, że w tym odcinku tak naprawdę oddam ten topór. Myślałem, że coś się jeszcze zdarzy, bo przyznam uczciwie, że jak grałem prywatnie, to nie oddałem tego toporu. No nic. Porozmawiam sobie ze wszystkimi, dlaczego nie żyje George.
That was agreeable.
O, mam klucz. Gdzie mnie ten klucz zaprowadzi? Co to jest w ogóle? Kto tu mieszka? Tu nic kurwa nie ma. O. Są jakieś przedmioty w beczce. Złoto. Złoto. Nic więcej. Lipa. Idę porozmawiać z ludźmi o tym George'u całym. George'u Clarksonie. O, Joram. Co wiesz? O, no trudno, gówno wiesz. Ale masz pewne rzeczy, które mnie mogą zainteresować. Nie bardzo mam ci czym zapłacić, a nie chcę pozbywać się pieniędzy, bo pieniądze zawsze się przydają. No, tak to już bywa w tym świecie, że pieniądze zwykle się przydają. Ale może zróbmy tak. Wezmę od ciebie miksturę magii i tą. I zapłacę ci za to w gotówce. A sam po prostu udam się poszukiwać innych. A najchętniej sprzedałbym to kosztowności Mortenusowi, który jest mi tak wdzięczny, że Lanilor. Właśnie, co wiesz? Kurczę, on też nic nie wie. A co masz? Lanilor? O, Lanilor jest u mnie wielbi, to wspaniale. Od niego mogę kupić za bardzo śmieszne pieniądze wszystko. Kurczę, nawet te bym kupił, bo mam dużo, ale w zasadzie nigdy, nigdy mało mikstur. Szczególnie od wielbiących. No i wielbiący płacą najlepsze stawki, tak?
Szmaragd ci oddam. 4 rubiny. O Jezu, za dużo. 315, no. Dorzucę 2T. 402, dodaj. Trudno. Idziemy dalej. No w sumie mogę kupować, bo to jest takie tanie rzeczy, te mikstury. Ja wiem, że ich dużo idzie, ale właśnie przechodząc przez różne takie rzeczy, nie mam pojęcia. Był utalentowanym uzdrowicielem, sprzedawcą, któremu można było zaufać. Szczodrze mnie wynagrodzi. O właśnie. Nikt nie powinien używać tych ziół, a twój przyjaciel Lanilor robił ci z nich herbatki. No, Lanilor by miał o czym z nim porozmawiać, tak. No, ale ty masz dużo kasy. Też jesteś wielbiący. No z takim też się chce handlować, prawda? Z drugiej strony, no co ja mogę sprzedać? Chwilę, trucizny posprzedaję. Już ja trucizn w ogóle nie używam. Mikstura cienia, wzmocnienie może mi się przydać. Mikstura cienia, pomniejszy eliksir. Nie pamiętam, na co był zwyczajny eliksir. A nie chcę używać bezpodstawnie, bo może mi się jeszcze przyda. O, to mamy, nawet pomidory sprzedam. Tylko najpotrzebniejsze rzeczy. No dobra, teraz już naprawdę nie mam co sprzedawać. Ale za to 1600. O! I pięknie. Mało kto wie coś o tym George'u. Jeszcze raz pójdę do chaty George'a.
Odszukaj mordercę George'a. Uzdrowiciela nie wiedzą, kto mógł być zabójcą. Mordenus poprosił mnie o wyjaśnienie tajemnicy tej zbrodni i informowanie go na bieżąco. Odszukam.
How wonderful!
O proszę. Zdobyłem jakąś linę. Może coś ma za tymi skrzyniami. Jeszcze raz przejrzę jego dom. W sumie tu jest jeszcze jakaś skrzynia.
The container appears locked.
A, ostatni raz spróbuję. Spróbowałbym.
I can't use that. I'm not able to use that. Sorry, I can't use that.
No dobra, mamy dzień. Prawdopodobnie niczego więcej się nie dowiem, ale poprzesuwam to i owo. No nie, tu nic nie ma. Szkoda. Idę do Morderusa, może ta lina jest coś warta przy okazji. Wiecie, jak to jest. Warta 3. Warta 103. Mój jest wart 188, ale zobaczmy, czym to się różni. Nie, nie, spadaj. 6 na 6, 7 na 19, pancerz 10, pancerz 80, no, po prostu guzik warty. No dobrze, pohandlujmy. Mam dla ciebie to, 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 to. Wszystkie rzeczy, które jeszcze udało mi się zabrać dla truposza. No bo trup nie potrzebuje. W porządku. O, jesteś w stanie mi zapłacić w gotówce, świetnie. No dobrze, dużo się nie dowiedziałem. Przejdźmy się więc po domu tego całego George'a. Wokół domu, przepraszam, George'a. Może okolica coś mi powie. Ja już jadę na alcie, czyli na podświetleniu, bo W ten sposób można się czasem czegoś dowiedzieć, ale widzę, że akurat okolice domu George'a mam sprawdzoną. O, ze szczurem pogadam. Okej, czyli Mordenius wiedział najwięcej, a i tak guzik wiedział. No to straszna lipa. Odwiedźmy ten opuszczony dom. On był dziwny. Nie sądzicie? A mogło coś być. No zobaczcie, takie pogorzelisko. Czy może mi się tylko wydaje?
I can't use that.
Wiem, że czasem... O właśnie.
I'm not able to use that.
Wrota piwnic pod skrzyniami. No to mamy kolejną zagadkę. Ja wolę zapisać grę, bo w przypadku zagadek nigdy, ale to nigdy nic nie wiadomo. Cholera, co się działo pod tym domem? W zasadzie to jest piwnica domu.
Now, who awakens me? You shouldn't have.
Co, ja nie opuszczę? No to patrz. Cholera, może faktycznie jej nie opuszczę. Kurwa mać, ty. Zamrożę go. Zamrożenie na niego nie działa. To po prostu go zabiję. Kurde, jest ciężki.
Cholera. No nic, jednak wczytam grę. To może mieć jakiś związek. W końcu mam tylko dwie misje do zrobienia w tym budynku. A właśnie, wypróbuję miksturę cieni, bo... Tak, bo mnie nie widać dzięki temu.
As expected, the spell appears to be wearing off.
Kurwa, co ja zrobiłem? Ja pierdolę. Coś czuję, że znowu zjebałem. Kurwa mać, no. Wojownikiem było łatwiej. Dobra, wiem, mam pomysł, mam plan, mam plan. Najpierw szczura. Potem jeszcze tego. Teraz to. Okej. Wychodzi Jake. A ja sobie wychodzę. I co mi zrobi Jake? Okej, szczur. Okej. Truposz. Trzeba być ostrożnym, bo to... Gdzie jest Jake?
It's quite securely locked.
Oszukałem Jake'a. A on gdzieś poszedł w głębie piwnicy i szukaj wiatru w polu. To nie najlepiej. To mógł nie być dobry pomysł.
Nie, to jest jakiś bug w grze. Wczytam. Wczytam jednak ponownie. Po prostu zacznę go nawalać kolcami i będzie dobrze. Dobra, nie było dobrze. Jak go kurna pokonać? Okej. Mam pewien plan. Mój plan wygląda trochę jak zabawa w magiczną ciuciu babkę. Ale na nic lepszego nie wpadłem. Kurna.
Padł. Co? On daje tylko 44 sztuki złota?
Locked.
Ja pierdolę. Zajebiście. O, ale tutaj coś jest. 14 sztuk złota. No fajnie, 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 bardzo fajnie, tak, tak, super. Po cholerę ja tu właziłem w ogóle. Idę nasram mu na grób za to. Chwila, tu jest jakiś dom. Kolejny. Kto tu mieszka?
This door is locked tighter than a dwarf's ale purse.
Halo, puk, puk. Proszę wyjść z rękami w górze. Zniszczona pałka. Wezmę.
Here lies the late
O, znowu on.
I live. Who put my wife's flowers on my...
Nie, znowu? Kurwa. Wiedziałem, że on wyskoczy. I miał ponoć wyskoczyć... Ja pieprzę. Miał wyskoczyć duch Jake'a, ale... No ale ten duch Jake'a miał wyskoczyć, no przecież go zabiłem.
Okej. No, przynajmniej tym razem coś dostałem.
Dahlia. An unnamed victim of fire. Here lies Esmeralda, wife to Jake. Here lies the late unlamented Jake. No.
Dobra. Ja to odkryję. Tu jest jakiś przedmiot. Jest klucz. Klucz pewno jest do tych drzwi. Zapiszę.